Of course, we cannot be satisfied staying without a medal. That's something we hope we can make happen. But honestly, we lose to a better teams. They played better basketball in this game, and there is nothing to say much about that. We should play better. We should score more shots. We didn't, and it cost us at the end the medal. I think the first game was the deciding one. When we lose to Poznań, that decided the rest of the tournament for us. I think this is the strongest one I watched ever in these youth teams. I think only except our game with Kutno, there was no game on the tournament which was won by more than 15 points overall, and every single game was really exciting till the last moments of the game. So I think really, really good quality, and I think two of the best teams are in the finals. Deserved.
Trefl Sopot. No, nasza drużyna, myślę, zaprezentowała się na miarę możliwości. Byliśmy po Rosie Radom najmłodszą ekipą mistrzostw. 6 zawodników jeszcze funkcjonuje jako U18. Na pewno marzenia czy apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale myślę, że te mecze, które rozegraliśmy, mogły się podobać publiczności. Każdy z rozegranych spotkań był, uważam, na dobrym poziomie i zabrakło nam niewiele, aby znaleźć się w czwórce finałowej Mistrzostw Polski U20.
No, dla nas turniej był bardzo trudny. Mieliśmy, teoretycznie wszyscy mówili, że druga grupa jest łatwiejsza, natomiast jak później życie pokazało, zespoły, które z nami grały, naprawdę były bardzo wymagające. To, że to jest 5 dni pod rząd, wszyscy chcą wygrać, są emocje, młodzi ludzie mają ten, powiedzmy, taki psychiczny dołek, w sensie naprawdę jest ciężkim turniejem, ja to przeżywam już chyba z 10. raz i tak naprawdę wygrywa ten, kto ma po prostu trochę świeższą głowę i podchodzi dosyć chłodno do tych wszystkich zawodów. No i co? No i jest, no był trener kadry, byli naprawdę zawodnicy, którzy podejrzewam będą grali w kadrze, więc turniej wydaje mi się, że udany. No ja powiedzmy, że rok temu byłem też byliśmy na turnieju we Wrocławiu, z 10 lat temu też prowadziłem zespoły. Wydaje mi się, że tamte turnieje te z x lat temu miały trochę wyższy poziom. Byłem na takim turnieju, gdzie Marcin Gortat grał mi między innymi, to było w Spójni. Aczkolwiek uważam, że cały czas ten poziom jest równy i naprawdę jest stabilny i widać pracę trenerów. Naprawdę trzeba pogratulować, że taktycznie i technicznie ci zawodnicy są z roku na rok coraz lepsi. Jest kilka osób, które w ciągu roku zrobiło kapitalny postęp, kapitalny.